Witaj. Dziękuję, że poświęcasz ten czas na relaksację i odprężenie. Zanim rozpoczniemy, znajdź wygodną pozycję. Możesz usiąść lub leżeć, tak jak czujesz się najbardziej komfortowo. Zamknij delikatnie oczy i skoncentruj się na oddechu. Poczuj, jak wdech i wydech przepływają przez ciało, wypełniając je spokojem i witalnością. Zanurz się w chwili obecnej. Pozwól swoim myślom przepływać swobodnie, bez oceniania ani przywiązania. Po prostu obserwuj je, jak przepływają jak chmury na niebie, a następnie oddalają się.
Teraz skupmy się na głębokim oddechu. Wdech i wydech. Czuć, jak ciało się rozluźnia. Jak napięcie uchodzi z każdym wydechem. Poczuj, jak twoje ramiona i nogi stają się lekkie jak piórka. Jak całe ciało zanurza się w uczuciu spokoju i równowagi. Każdy oddech wprowadza cię w coraz głębszy stan relaksu. Pozwól sobie na pełne doświadczenie tego spokoju. Bez pośpiechu, bez oczekiwania.
Czuj, jak wszelkie napięcia i zmartwienia opuszczają Twoje ciało, jak woda płynąca z rzeki, zostawiając za sobą tylko spokój i klarowność. Teraz wyobraź sobie piękne miejsce, gdzie czujesz się całkowicie bezpieczny i spokojny. To może być plaża, las, góry lub cokolwiek innego, co sprawia, że czujesz się szczęśliwy i zrelaksowany. Czujesz, jak energia tego miejsca przepływa przez Twoje ciało, odżywiając je i wzmacniając. Pozostań tam przez chwilę, wchłaniając piękno i spokój tego miejsca. Kiedy będziesz gotowy, zacznij powoli wracać do teraźniejszości.
Poczuj podłogę pod sobą. Delikatnie poruszaj palcami i stopami. Otwórz powoli oczy i pozwól światłu i dźwiękom otoczyć cię. Czujesz się zrelaksowany i w pełni obecny. Dziękuję, że poświęciłeś ten czas na praktykę medytacji. Mam nadzieję, że poczułeś się odprężony i zregenerowany. Życzę Ci pięknego dnia, pełnego spokoju i harmonii.